Dzień dobry, witam Was serdecznie w programie Ania Gotuje. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić ciasto francuskie z jabłkiem. Potrzebne Wam będzie ciasto francuskie z Biedronki, yy, cynamon, yy, cukier, żółtko jajka rozbełtane i dwa jabłka. Yy, ciasto francuskie kroimy na sześć części. Resztkę możemy upiec yy, normalnie bez jabłka. Yy, Jabłko kroimy na cztery części i wydrążamy środek łyżeczką, o tak. Yy, następnie kładziemy jajko w ten sposób na połowie, na środku i składamy ciasto francuskie róg. Oj, przepraszam. Jeszcze trzeba przecież wziąć ten cynamon z cukrem. Trzeba go pomieszać. I tu w tą dziurkę trochę tego wsypać. To się zawsze trochę rozsypie, ale to trzeba ominąć. Więc środek z, tu róg z rogiem, następny róg, róg, róg i róg. Tu połączyć ładnie. Jajkiem rozbełtanym wziąć pędzel. Nie trzeba tego robić, ale to się przydaje. Posmarować tu, tu, bo żółtko jajka usmażone nie dodaje żadnego smaku, a działa jako taki klej. Robimy tak wszystkie jabłka, wszystkie kawałki ciasta francuskiego. Piekarnik się już zrobił. Piekarnik trzeba wstawić na dwieście dziesięć stopni i piec jabłka dwa, dwadzieścia minut. Róg do rogu, każde ciastko.
Nie wiem, czy już to mówiłam, ale można to zrobić z rodzynkami. Też jest dobre. Ale ja wolę bez rodzynek. Jajkiem smarujemy. O, jest. Następnie każde ciastko przekładamy na blachę wyłożoną papierem do pieczenia. Można to zrobić też w takiej postaci, jeśli ktoś nie lubi ciasta francuskiego. Resztę ciasta usmażyć normalnie. Przenieść każde ciastko w małych odstępach, chociaż żeby się nie skleiły. I to wkładamy do piekarnika. Piekarnik dwieście dziesięć stopni na gdzieś dwadzieścia minut. Ok. Zamknąć piekarnik. Życzymy smacznego.